A taki widok to co? No, uwielbiam. Lubię bardzo. Chociaż to miejsce, to jeziorko Lubówko. Rezerwat przyrody Jezioro Lubówko. Takie zdrobnienie, ale no jak tu nie, jak tu nie kochać, jak tu nie uwielbiać takiego widoku. Trochę bałagan z tymi nazwami. Jezioro Lubówko. No dobra, małe. O, jest większe Lubowo, Łubowo. No to ja też bałaganu narobiłem z tego uwielbienia. Bo to jezioro Łubówko jest większe Łubowo, nad którym jest miejscowość letniskowa Lubiewo, a obok nich jest jezioro Lubiewo. No to troszkę zamieszania jest. Ale widok genialny. No i droga też przepiękna. Jakieś świergoty sikor się pojawiają. To chyba jesień. Prawdopodobnie za tydzień lub dwa ta ściana buków byłaby wymalowana w całą paletę barw. Wielce malowniczy stwór przede mną. A jest on też sporo głęboki, bo maksymalna głębokość to osiemnaście metrów, a średnia dziesięć. Tu przy pomoście, na którym ja stoję, jest około półtora metra, ale zaraz to ta rynna spada bardzo głęboko do tych osiemnastu. No i ta woda takiej turkusowej barwy teraz może w chmurach, zachmurzonym niebie troszeczkę traci tego blasku, a, ale pod nogami to, co ja widzę, jest zielone bez pudła. Sporo takich jeziorek zielonych, turkusowych towarzyszyło mi, jak szukałem rezerwatu Torfowisko Linkowo. A to przecież całkiem niedaleko stąd. Ależ niesamowicie jest w tym ekranie, a na żywo co dopiero to. Czy potrzeba takich obrazków szukać w plitwickich jezierach? Ja myślę sobie, że to wcale im nie ustępuje. A oprócz jeziorka to jeszcze kawałek spory obszaru zajmuje ten rezerwat, bo siedemdziesiąt siedem hektarów z kawałkiem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku te sosny, te buki, te dęby chronione i nie mają się już czego obawiać.
Mogą sobie bezstresowo szumieć. No to jeszcze dookoła. Dookoła z ekranem i dookoła jeziorka na rowerze.